Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj jest już 13 vlogmas. Tutaj jest Mika. A więc tak, otwieramy. Trochę mi się ostrożnie łapie, ale trudno. Tutaj Mika już otwiera, że tutaj już odgryzła, czy nadgryzła już kawałek tutaj. Nadgryzła kawałek z okienka z Milki otwartego. Otwieramy najpierw Miki i dzisiaj jest to i tutaj tak nie bardzo smakuje. Zjadła to, nie wiem, w którym to było, musicie sobie poglądać vlogmasy, ale no jakoś tak, że to tak kochała, to nie. Tutaj mamy trzynastkę tutaj. Taka. Więc tak tutaj nie wiem, gdzie mam sobie odłożyć ten kalendarz. <laughs> Tutaj Mika już tutaj wącha z Miki kalendarz. Zaraz jej właśnie dam tego przysmaka. Tutaj mam takie bardzo małe okienko. Ciekawe, co to będzie. A tak gruszka, ale co to jest związane ze świętami? Nie wiem w ogóle, co to jest związane ze świętami, no ale jeżeli takie coś dali, no to uznali to za słuszne. Dobrze, tutaj mamy kolejne okienko z kalendarza. Tutaj jest taki ładny bałwan. Mika go chce lizać. <laughs> Tutaj jest ten Lindor. Najbardziej to jest mój ulubiony kalendarz. Więc tak, tutaj jest trzynastka. Tutaj chyba będzie ta czekoladka, znaczy taka dziwna, wyglądająca jak masło. I tak, to jest ona. Ja jeszcze tak w sumie nie próbowałam, jeszcze mam te dwie czekoladki, ale może ją spróbuję, ale nie wiem, czy dzisiaj, czy może jakiś inny dzień. Bardzo mi się, to jest chyba mój najulubieńszy kalendarz, bardzo, to jest mój po prostu bardzo, to jest mój najlepszy kalendarz. Bardzo są fajne tam rzeczy i naprawdę go polecam. Jakbym tak na drugi rok miała polecać, to naprawdę polecam ten, ponieważ kosztował 30 zł, ale jest bardzo fajny i bardzo, no, fajny swojej ceny. O, tak powiem. Tutaj Mika chce zjeść Kinder Bueno. <laughs> Mika chce zjeść? No, tak. Mika bardzo chce zjeść. Ale dla psa nie wolno czekolady, wiesz o tym, Mika. Otworzyłem, dobra, <laughs> nie otworzyłem jakiegoś okienka, myślałam, że mi otworzyła jakieś okienko. A tutaj Mika się bawi z moją siostrą.
Tak się właśnie bawią. Ja tutaj kupiłam jeszcze w Kauflandzie takie przysmaki. A to są dla kota. <laughs> To nie są dla ciebie. Mika myśli chyba, że to dla niej. I ja już będę kończyć tego vlogmasa. Jeżeli Wam się podoba, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!